To jakby nic się nie działo, pa. Przyniosę jakieś stare ręczniki i osuszycie się tak po prostu.
Zrobimy tak, że umyjemy was na koniec i zobaczymy, czy to zejdzie, ale na moje to wam się tylko wydaje, bo zobacz.
Jest.
To jest normalnie, chłopie, opalenizna.
Jakbym w ziemi grzebał z dwa lata.
To ci zejdzie kolory, ale to nadal. Zobaczysz.
No, zobacz, co będzie.
Zobacz na niego.
Dobra, dzwonimy do mojego ojca. Halo, słuchaj, bo zasnąłem na słońcu trochę.
Jesteś popierdolony człowieku, kurwa.
W samoopalaczu byliśmy.
I co ty masz, kurwa?
Samoopalacz to jest spryskiwanie, opalanie natryskowe. Dwa tygodnie.
Odbiło ci?
Gdzie jest Ginold?
Cześć, maleńki. Lecisz ze mną na solarę coś?
Ty byłeś brzydki, ale teraz jesteś wstrętny.
Ej!
Widzimy się na treningu, na macie.
Na pewno tak nie wychodzi, mnie nie ma.
Widzimy się czwartek, wariacie. Kurwa, jest starcze i ty starcze, kurwa ten.
Nie, kurwa, nie ma mnie.
A pokaż zęby.
Ja tak nie wychodzę.
Jak nie? Półwiejska, człowieku. Półwiejska tu, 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 tu. Koszulki w dół. Ja to bym w majtkach w ogóle przebiegł po półwiejskiej.
Ja pierdolę.
Będzie dobrze, kurwa.